Siema, z tej strony Roxy, zapraszam do oglądania wywiadu ze słoniem.
Dowiedziałam się, że twoja kariera muzyczna rozpoczęła się już w czasach szkolnych, ale prawdziwego rozpędu dostała tak naprawdę dopiero w ostatnich latach. Czy uważasz, że z biegiem czasu łatwiej jest dotrzeć do młodzieży i ludzi w naszym kraju?
Yy, wiesz co, nie mam zielonego pojęcia, ponieważ ja to, co robiłem, robiłem to tyle lat i tak bardzo w to wkładałem, nie wiem, siebie, swoje pieniądze, tyle temu, tyle poświęciłem siebie temu, że jest mi to, to trudno ocenić, ponieważ jeżeli ktoś będzie miał szesnaście lat i będzie generalnie rapować i jego kumple z klasy powiedzą, posłuchaj gościu, to jest zajebiste, powinieneś to robić, to on to będzie robić i on, wiesz, jeżeli chodzi o skalę masową, nikt o nim jakby nie usłyszy, bo on będzie, wiesz, najlepszym raperem, nie wiem, w klasie i tak dalej, w szkole, później na osiedlu, później, nie wiem, na dzielnicy, później u siebie w mieście, bla, bla, bla i tak dalej i będzie z tym szedł, więc jest mi trudno na to odpowiedzieć. Aczkolwiek z biegiem czasu, nie, chyba jest kwestia tego, co sobie jakoś tam... No, tak, tak, chyba, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Wydaje mi się, że jeżeli się robi to, co się kocha i wkłada się w to w siebie, ludzie to będą czuć i tak dalej, nie? Nie wiem, czy to jest, to chyba nie jest kwestia wieku, bo jeżeli mówię, masz tyle lat, ile masz, jeżeli twój znajomy będzie fajnie rapować, to i tak będziesz chciała słuchać jego kawałków. Proste.
W jednym z komentarzy do płyty Demonologia pewna osoba wypowiada się, że w głowie jej się to nie mieści i jest to obleśne. Czy spodziewaliście się takich komentarzy?
Yy, tak, spodziewaliśmy się tego, nie robimy tego, yy, jeżeli ktoś uważa, że okej, mi się to nie podoba, to jest obleśne, wyraził swoją opinię, spoko, ja tą opinię rozumiem i tak dalej, naprawdę nie mam nic do tego. W takim razie ta muzyka nie jest dla ciebie, jeżeli ktoś będzie wolał posłuchać sobie, nie wiem, jakiejś, yy, nie wiem, muzyki klasycznej, jazzu, jeżeli dla kogoś muzyka jest klasyczna, yy, mdła, jakakolwiek inna, to nie będzie jej słuchać, tak więc no spoko. Ma ktoś swoje zdanie, niech nie słucha nas, spoko, ja to rozumiem, nie mam z tym problemu.
Jednak bardzo wiele osób cytuje twoje teksty i przyznają, że słuchają tego będąc już w gimnazjum, ale też słuchają tego ich rodzice. Czy w pewnym sensie nie jest to dla ciebie śmieszne? Bo przecież muzyka to tylko muzyka.
No tak, ale za bardzo tutaj chyba nie widzę takiego, nie widzę związku, czy to, czy muzyka to tylko muzyka, albo to ile masz lat, żeby, żeby jej słuchać, nie? Bo tak naprawdę jak rock and roll powstawał, to rock and roll był znienawidzony przez rodziców, których dzieci słuchały rock and rolla, to była muzyka zakazana i tak dalej. Tak więc generalnie teraz minęło x lat od powstania rock and rolla i teraz Słucha tego, nie wiem, no chyba każde pokolenie zna jakieś tam hity generalnie, nie? Tak więc nie ma wpływu na to y, chyba do końca, ile masz lat. Jeżeli jesteś młodą osobą, która słucha skrajnie jakiejś tam y, muzyki, to dobrze mieć kogoś w domu, na przykład rodzica, który powie, posłuchaj, ja wiesz, że te kawałki to jest głupota i to jest wymysł. Tak jak mój ojciec do mnie powiedział. Kiedy, nie wiem, jak wyszła pierwsza płyta Slums Attack, miałem, nie wiem, ile, dwanaście lat, nie wiem, trzynaście, coś takiego, chyba dwanaście. Jak słuchałem tej, jak słuchałem tego, ojciec wszedł do mnie do pokoju i słyszał, nie wiem, prze, przez drzwi generalnie trzaskała tam, że lecą, że, le, że leci mięso i tak dalej. No i przyszedł i powiedział, posłuchaj, wiesz, że to wszystko to gangsterka i tak dalej, to zabijanie, to wszystko to jest, to jest generalnie, to jest, to jest kit, to nie jest prawda, nie? To jest, to jest wymysł. Ja mu powiedziałem, tak, wiem. I jeżeli generalnie rodzice pozwalają swoim dzieciakom tego słuchać świadomie, to dobrze, bo im, oni im to na pewno mówią. Posłuchaj, wiesz, że to jest głupota. No więc na tym to polega.
Skąd wziął się pomysł na demonologię? Sami nie uważacie, że jest to w pewnym sensie za ostre? Chcecie nagrać kolejne albumy na wzór demonologii?
Nie, nie uważam, żeby to było za ostre. <laughs> Uważam, że to jest po prostu taka, taka stylistyka. Jedni ludzie lubią słuchać, nie wiem, country, inni lubią słuchać death metalu. Tak więc każdy ma inną granicę tego, co jest ostre, a tego, a tego, co jest zbyt łagodne. I tak więc, yy, jakie było jeszcze raz pytanie? Dlaczego przyszedł na to? Ponieważ ja się tym interesowałem, jarałem się tego typu muzyką, że tak powiem, skrajną od czasów mojej podstawówki. Dlatego też yy, od dzieciaka tego słuchałem i ja chciałem to robić, ja chciałem to tworzyć, ja chciałem być częścią tej, tej sceny i tak dalej, nie? To jest to, do czego ja dążyłem, nie?
Jeden z komentarzy przy piosence Love Forever mówi o tym, że tworzysz świetne, ale chore psychicznie nutki. Osoba ta wypowiada się, że ma nasrane w głowie. Czy tego właśnie się spodziewałeś?
Wiesz co, tak, spodziewałem się, ponieważ ludzie nie rozumieją tego, że istnieje coś takiego jak yy, literacka fikcja. To jest mój wymysł, ja to wymyśliłem generalnie, po prostu złożyłem to jakoś w wersy, w rymy i wrzuciłem to na kawałek. Jeżeli ktoś używa, używa stwierdzenia chora psychicznie osoba, to mm, nie do końca, tak mi się wydaje, zna pojęcia, co jest, czym jest, co jest chorobą psychiczną, bo wiesz, no choroby psychiczne to jest bardzo skomplikowana rzecz i wydaje mi się, że to tak, to tak do końca nie działa. Skoro ktoś tak o mnie myśli, niech tak myśli, co mnie to obchodzi, no.
Czy nie czujesz pewnego poczucia winy, że młodzież w naszych czasach już w większości ma nasrane w głowie, a two- niektórzy twierdzą, że twoje teksty to potęgują?
Co, po pierwsze, co to znaczy w naszych czasach? Kiedy to są nasze czasy? Ja powiem ci spoko, wiesz co, zastanawiałem się nad określeniem nasze czasy, bo na przykład mój ojciec y, y, może powiedzieć za moich czasów, mój brat, który jest starszy ode mnie, y, może powiedzieć za moich czasów, ale to, to są czasy moje, a kiedy nie są moje czasy, a kiedy są czasy moje. Ja nie wiem, kiedy są moje czasy. Moje czasy były, czy dopiero będą. Ja nie wiem, kiedy są moje czasy, nie wiem, co to znaczy moje czasy. Tak więc generalnie określenie tego, że dzieciaki są jakieś tam jakieś, a kiedyś tak nie było, jest totalną bzdurą. W czasach, kiedy moi rodzice byli szczonami, mieli po czternaście piętnaście lat, były nastoletnie ciąże, był alkoholizm, dzieciaki okradały ludzi, tak samo wybijały szyby. To, co się zmieniło, to wtedy nie było praktycznie w ogóle narkotyków. Teraz one są zupełnie inaczej, zupełnie inaczej pod tym kątem się zmienił świat. Natomiast tego typu sytuacje miały miejsce. To, że się o nich na głos kiedyś tam generalnie nie mówiło albo coś, ale to było generalnie. To było. A w, patrząc na ostatnie, nie wiem, tam to sto czternaście lat naszej historii, popatrz, coś wprowadził, co, co się działo w dwudziestym wieku. Były bomby atomowe, spadały na miasta, były wojny światowe, były konflikty zbrojne, które zabierały tysiące, miliony niewinnych istnień. I generalnie ktoś nawija, że muzyka jest zła, patrząc na to, jaki jest zły świat dookoła nas. My żyjemy tym, że generalnie mamy telewizor, ciepłe kapcie, włączamy to, mamy obiad w domu i tak dalej, podczas kiedy cztery domy dalej, nie wiem, mąż trzaska żonę, generalnie dzieciaki uciekają z domów i tak dalej, ale ty tego nie widzisz, ty widzisz tylko swój czubek nosa. Jest kwestia tego, że nic nie jest proste. Ja od początku mówiłem, że nie robię muzyki dla dzieci. W roku dwa tysiące siódmym, jak wychodziła nasza pierwsza płyta, tam nagrałem swój pier- wers, w którym powiedziałem, że nie robię hitów dla czternastek. Ja to powiedziałem w dwa tysiące siódmym roku na swojej pierwszej oficjalnej nagrywce. I generalnie ja nie robię teraz muzyki dla dzieci. Ja wiem, że dzieciaki tego będą słuchać, bo dzieciaki zawsze gdzie, gdzieś tam będą tego słuchać, ale w takim razie, jeżeli to sprawia komuś taki problem, to wydaje mi się, że to, że ja powiem yy, kilka przekleństw w kawałku albo powiem coś naprawdę strasznego, złego i o mój Boże, ale to było obrzydliwe, jest niczym w porównaniu do tego, że dookoła nas we wszystkich sklepach jest dostępny alkohol. Siemanes wszystkim, jestem Słoń. Nie wiem, z jakich pochodzicie rodzin, nie wiem, co macie w domach, nie wiem, czy jesteście bogaci, biedni i tak dalej. To nie ma żadnego zasadniczo znaczenia dla mnie, mówiąc wprost, ponieważ nie oceniam tego, kim jesteście.
Byłem kiedyś takim samym szczonem jak generalnie wy. wy. Chciałem robić jakieś rzeczy, jeden z was będzie chciał jeździć na desce, inny będzie chciał być, nie wiem, piłkarzem i tak dalej. Róbcie to, co kochacie, bądźcie w tym w stu procentach sobą naturalni. No, bądźcie dobrzy dla swoich starych <laughs> i dla swoich kumpli. No i nie róbcie generalnie głupot, nie wpieprzajcie się w żadne generalnie pierdoły. Jeżeli wasz, wasz wewnętrzny głos podpowiada wam, że a może to jest za głupie i nie powinienem tego robić, to prawdopodobnie nie powinieneś tego robić, bo to jest na, pre-, na pewno głupie. Tara, tak więc peace, szczony.
Bardzo dziękuję.